Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Bliźniąt na październik 2022. Rozpoczynamy od wisielca, co tam dalej? Czwórka mieczy, koło fortuny. Dobrze, że jest to koło fortuny. W tym momencie król mieczy idzie na drugi tydzień. Dziewiątka mieczy. Tu też by się przydało koło fortuny, ale jest sprawiedliwość za to. Trzeci tydzień, o, tu jest jeszcze lepiej. Proszę, jak równowaga przechodzi w szczęście od razu. Znaczy od razu, no. Sprawiedliwość była w drugim tygodniu, a to szczęście jest w trzecim pokazane. Czyli no to tam chwilę trwa. Potem jest kapłanka, siódemka kielichów. I trzeci tydzień jest as kielichów, król buław. No trochę by było dobrze, żeby tego asa tu było widać lepiej. Coś tam jeszcze mamy, ósemka mieczy. Ósemka mieczy, a siódemka się rozjeżdża. Teraz jeszcze tam będzie potrzebna jedna karta. Dwójka buław jest. No to już tu zamkniemy ten etap, ponieważ kończy się dwójką buław, czyli nierozstrzygnięciem jakimś, bo tu jest trudność z podjęciem decyzji. To jeszcze będą dwie karty na listopad. Może by się nawet od razu zmieściły. Może nawet by się od razu tu zmieściły. Cesarzowa, o. Czyli dobrze. Rozpoczynamy od wisielca. No to jest taka energia zawieszenia. Zawieszenie, to, co to znaczy? No, że coś się nie posuwa do przodu, a chcielibyście, aby się posuwało. No, to może wynikać też z trudności z podjęcia decyzji, ale przede wszystkim z niewłaściwego patrzenia, z niewłaściwego punktu widzenia. Czyli patrzycie z niewłaściwego punktu widzenia na daną sytuację i dlatego nie widzicie rozwiązań. Widzicie problemy, a rozwiązań nie widzicie. To aż tutaj skutkuje takim gorszym samopoczuciem wręcz ta sytuacja. Czyli no, niekoniecznie zmęczenie, ale może wręcz być, no, czy to ból głowy, czy czegoś, no bo takie mieczowe energie często przyprawiają o ból głowy, a wy macie to dwa razy aż, także tu trzeba będzie się nad tym pochylić, nad tym tematem czarnowictwa, bo tu dużo czarnowictwa jest. Tutaj też te ciemne myśli też mogą doprowadzić czy to do bólu głowy, czy jakichś tam innych problemów zdrowotnych, no nazwijmy to ogólnie. Znaczy to nie musi być coś poważnego, tu chodzi o to, że tu potrzebujecie regeneracji organizmu. Przede wszystkim te myśli uspokoić, zamienić je o 180 stopni na takie bardziej korzystne, zmienić programy umysłu, które powodują w was blokady, bo to są energie blokujące.
Na szczęście zmiana przychodzi, ale tu jeszcze dodam, zanim dojdę do tej zmiany, jeszcze tutaj dodam, że tutaj no, potrzebny jest dłuższy sen, potrzebne jest zdrowsze odżywianie, więcej odpoczynku i takiego relaksu wręcz, relaksu, tak nie bać się tego relaksu, <laughs> tutaj by karty radziły, no, czyli wytchnienia potrzeba więcej. Jest to również energia rekonwalescencji, czyli po okresie chorobowym jeszcze takie dojście do siebie też to może być. Przede wszystkim chodzi o regenerację sił, o zadbanie o spokój wewnętrzny i powrót do stanu równowagi. A pomoże Wam w tym cisza i kontemplacja. Patrzę, czy tu są jeszcze jakieś karty na kontemplację. No tu akurat nie. Dobra, wystarczy, że tu są. I tu to już samo to wyciszenie i ta kontemplacja, to uspokojenie się i regeneracja sił powoduje zmianę. Zmiana jak następuje wewnątrz, to i na zewnątrz, bo to wszystko jedno z drugim jest połączone. Nie ma tak, żeby coś nie było połączone. No więc co to za zmiana? Po prostu los się obróci. Los się obróci o 180 stopni, dlatego że wy tutaj <clears throat> potraficie się wyciszyć, uspokoić nerwy. No i ten właśnie, ta regeneracja sił też tu jest potrzebna, ale los się obraca i co to może się zdarzyć? No jakiś nowy rozdział życia, jakiś nowy początek. To może być czy to nowe działanie związane z pracą na przykład, czy jakieś wydarzenie, czy jakaś nowa sytuacja, może kogoś tu poznacie nowego, kto też zmieni wasze życie. Cóż jeszcze? No tutaj, jeżeli chodzi o te problemy tutaj wcześniej pokazane, to właśnie rozwiązuje się je przez zmianę sytuacji, a żeby wprowadzić tą zmianę, no to trzeba zmienić coś w sobie. Ja wcześniej mówiłam, te programy umysłu, te myśli blokujące trzeba by zmienić i wtedy coś tu się zmienia też na zewnątrz. Powinna to być dobra zmiana, aczkolwiek tam jeszcze pokazuje się, jakby coś było do załatwienia. Generalnie Król Mieczy też mówi o tym, że jest to czas na wprowadzenie w życie swoich planów, czyli ta zmiana powoduje, że możecie realizować swoje plany. Oczywiście wy się nadal martwicie, jak już wspominałam, ale to może wynikać z tego, że jest coś do załatwienia, wy nie wiecie, czy to od razu pójdzie załatwić. No ale tu się tak jakby rozstrzygało już. W kolejnym etapie drugiego tygodnia widać, że tu się coś rozstrzyga, bo idzie w kierunku równowagi, czyli tak jak wcześniej była nierównowaga i związane z tym konsekwencje, czyli złe samopoczucie, tak tutaj na skutek zmiany wibracji i tego odpoczynku, o którym mówiłam, i na skutek załatwienia też tej sprawy, tutaj dochodzi do większej równowagi pod koniec drugiego tygodnia.
Cóż jeszcze? No tutaj obydwie te energie mówią, że trzeba pozamykać jakieś dawne sprawy i to może się wiązać z załatwianiem sprawy w urzędzie lub w sądzie lub gdzie jeszcze, no gdziekolwiek, w zasadzie to gdziekolwiek, bo to są takie karty urzędu, spraw takich też prawnych, nawet i medycznych dla niektórych, no dla niektórych medycznych, tym bardziej, że to samopoczucie tutaj takie było, że może tam będziecie chcieli sobie badania jakieś przeprowadzić, to już mówię na marginesie. Tu generalnie chodzi o to, że coś musi być załatwione, dawne sprawy muszą być pozamykane, jakieś decyzje powzięte tutaj, czy to w sprawie zdrowia, czy w sprawach prawnych, czy w sprawach urzędowych, albo ktoś dla Was podejmie tą decyzję, albo Wy sami dla siebie. Też tak może być, że na coś się zdecydujecie, ale jest to sprawa, która troszeczkę jest rozciągnięta w czasie, bo tu mówimy o całym drugim tygodniu, że to trwa to wszystko. Czyli jest to rozciągnięte jakby na cały tydzień. Oczywiście ten roboczy tydzień zakładam, że już weekend już będzie tu spokojniejszy, bo wchodzicie w energię równowagi i to bardzo dużej równowagi, bardzo dobrej równowagi, która prowadzi do harmonii, a wiadomo, że harmonia prowadzi do szczęścia i tutaj macie wszystkie kolory tęczy, czyli tutaj do szczęścia Wam w zasadzie nic nie brakuje. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że brakuje mu pieniędzy jakichś na coś tam, ale tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o stan wasz stan świadomości, wasz stan jest stan no waszych uczuć przede wszystkim jest w stanie równowagi, czyli tutaj po prostu nie uważacie, że czegoś musicie koniecznie mieć, aby być szczęśliwym, bo tutaj jesteście w stanie sobie wytworzyć wysokie wibracje i to właśnie o to chodzi. Wysokie wibracje powodują właśnie ten stan szczęścia. To może być szczęście rodzinne, to może być szczęście w związku, to mogą być dzieci, ale mogą być równie dobrze wnuczki, <laughs> równie dobrze ktokolwiek. Tu chodzi o to, że jest ta harmonia, jest zgoda w rodzinie na przykład, czy porozumienie z partnerem, porozumienie z dziećmi też może być. Czyli jeżeli wcześniej na przykład była niezgoda, no to tu dochodzi do zgody. Dlaczego? Bo jest stan równowagi. Aż w dwóch kartach jest pokazany stan równowagi, a tu jeszcze kapłanka mówi o tym, że jest takie wyciszenie, uspokojenie, czyli to, co tutaj było postulowane, żeby się wyciszyć celem regeneracji, regeneracji ciała, ale również i umysłu, bo tu też mówiłam, że myśli przeszkadzają. Przeszkadzają, bo są niekorzystne, blokujące. Także tutaj uspokojenie następuje znowu. Mówię znowu, no bo tutaj też jest w tej dziesiątce kielichów i tutaj stan równowagi, no czyli to jest jakby kontynuacja, powiedzmy, tego stanu uzdrowienia, uspokojenia, równowagi, harmonii.
I tu jest też taka informacja, żeby kierować się intuicją, czyli tym głosem wewnętrznym, bo tu coś może trzeba będzie też sobie dopowiedzieć, tak? No może być jakaś taka sytuacja pełna tajemnic, czy coś może być niejasne. Dobrze by było tu kierować się głosem intuicji. No ale jeśli chodzi o sprawy finansowe, to w zasadzie zarówno król mieczy, jak i kapłanka dobrze wróżą. No tam mamy cesarzową, tylko że ta cesarzowa to jest dodana już na kolejny miesiąc, więc ja nie chcę tej cesarzowej tutaj do października dodawać, bo ona jest na listopad, przypomnę. Natomiast decyzje finansowe tu mogą być dobre dla Was, ponieważ król mieczy, ten rozstrzygający, on podejmuje dobre decyzje, a kapłanka też no, kieruje się mądrością przede wszystkim, a skoro mądrością się kieruje, no to ona nie może głupich decyzji podejmować. Więc to jest tak jakby logiczne. <laughs> Siódemka kielichów. No więc jak już tutaj się wyciszacie znowu i słuchacie głosu intuicji, a tu nadal jeszcze trzeba będzie tego głosu intuicji słuchać, dlatego że tu jest duży wybór. Duży wybór jakichś potencjałów, ale one są różnej maści, różnego rodzaju, różnej wartości przede wszystkim. I tu trzeba będzie, no po prostu byłoby dobrze wybrać coś, co najbardziej rezonuje z wami. Czyli znowu słuchać tego głosu wewnętrznego, tych podpowiedzi kapłanki, czyli mądrości własnej. Bo to wy macie kapłankę w sobie. Macie tą mądrość, tą intuicję, głos duszy, można też tu powiedzieć, bo to różnie można tu sobie określić. Ten wewnętrzny głos, który wam tu podpowie, co wy macie wybrać, bo to chodzi o to, żebyście wybrali coś, no czego nie będziecie później żałować, czyli coś, co jest zgodne z wami. Coś, co jest zgodne z wami. Ja to powtórzę, bo to jest ważne, bo niektórym się wydaje, aha, bo mi tam kolega radził to, no to wybiorę to, albo mama radziła to na przykład, to wybiorę to, czy tam, nie wiem, ktoś inny radził, jakiś tam ktoś ważny, gdzieś tam w telewizji mówił, żeby wybrać to, to wybiorę to, a tu możecie żałować, jeżeli <laughs> to nie będzie zgodne z wami, to możecie żałować, no dosłownie. Dlatego tu chodzi o to, żeby wybrać to, co wam serce podpowiada i no i realizować to jeszcze trzeba, bo to nie zawsze chce się samo realizować, no najczęściej jest tak, że trzeba temu pomóc, żeby to nadać temu podstawy, jakieś realne kształty, zacząć od fundamentów, od początków. I to jest tu coś możliwe do zrealizowania, ale pod warunkiem właśnie, że wybierzecie to, co najlepsze, to, co najbardziej wartościowe dla was. To wtedy będzie to dobrze tu szło. No tu w sumie widać fajną energię, bo jest energia sukcesu, jest energia radości. Jest to także dobra wiadomość, to znaczy dla niektórych może bardziej się zrealizować jako dobra wiadomość, dla innych jako narodziny dziecka, dla jeszcze innych jako narodziny nowego związku na przykład, albo narodziny nowych pomysłów. No tym bardziej macie króla buław, on też jest pomysłowy, on potrafi takie innowacje fajne wprowadzać, coś nowego, po prostu nowe rozwiązania na stare problemy.
Czyli jeżeli jest problem, to tu albo przyjdzie dobra wiadomość, albo właśnie ten dobry pomysł tu czy tu, bo to są energie też pomysłów. Także jeśli chodzi o twórczość, to jest też dobra energia tutaj, bo też ta inwencja twórcza wzrasta, też jakieś takie bardziej sprzyjające okoliczności tutaj, tu w zasadzie i tu. No, to jest też energia przedsiębiorczości, jeśli chodzi o króla buław. To jest osoba pewna siebie, atrakcyjna w jakimś sensie, ma jakąś charyzmę, ma poczucie humoru też często. Czyli wy tu będziecie przejawiać jakieś takie lżejsze energie wysokowibracyjne, łącznie z poczuciem humoru nawet może być, no tym bardziej, że to jest energia radości, to bardzo tu pasuje. Co tu jeszcze? No przedsiębiorczość to już chyba mówiłam, ale jest też odwaga, czyli może jakąś inicjatywę podejmiecie nową. No tam jeszcze jest dylemat, no czyli tu możecie podjąć decyzję, a tam jeszcze nad czymś możecie się zastanawiać, bo to nie jest tak, że decyzja raz powzięta i koniec, kropka, bo to jeszcze będą następne decyzje do podjęcia, to już od razu uprzedzę. No ale tam potem idzie w dobrym kierunku, więc tu fajnie jest, tylko znowu pojawiają się blokujące myśli. No niestety po raz kolejny tu były mieczowe energie, tu myśli ewidentnie czarne, tu myśli znowu blokujące, wynikające ze szkodliwych programów umysłu. Tu dobrze by było te stereotypy umysłowe, tak? Te czy nieaktualne programy umysłu, czy jakieś szkodliwe, blokujące. Dobrze by było zmienić na bardziej korzystne, na bardziej aktualne, na lepsze dla Was. I dzięki temu się odblokujecie. I tutaj pokazuje się odblokowanie. To oczywiście tu będzie więcej potem kart na kolejny miesiąc. To są na razie tylko dwie na listopad, ale tam po drodze, tak jak mówiłam, trzeba podjąć jakąś decyzję i znowu po raz kolejny powiem, żeby kierować się tym głosem wewnętrznym, tak tu radzą karty, czyli po raz kolejny, bo tu kapłanka mówiła o tym, żeby wracać ciągle do siebie, wracać do siebie po to, żeby te podpowiedzi ze strony serca usłyszeć. Tu znowu, bo jest wybór i tam znowu jest wybór. Znowu słuchać tego głosu wewnętrznego, tego suflera takiego prosto z serca, bo tylko ta podpowiedź będzie miała dla was jakiś sens, no bo inne podpowiedzi to już mogą tego sensu nie mieć dla was. Dlatego tutaj o tym ciągle mówię. Teraz mamy w kolejnym miesiącu, no tak pod kątem już tych lepszych energii, ja zawsze pytam, czyli pod kątem radości. Co tą radością będzie? No tu wynika, że praca w listopadzie. No może to i dobrze faktycznie, bo teraz są takie czasy, że pracy każdy szanuje, każdy, może nie każdy, ale ludzie pracę szanują, no bo z czegoś trzeba się utrzymać, a wy tutaj będziecie mieli zaspokojone swoje potrzeby.
W listopadzie. Chociaż generalnie ja się nie spodziewam, żeby listopad był fajny, jakiś super, bo no tak pewnie większość ludzi się nie spodziewa tego, żeby fajny był listopad, ale tutaj się ja pytałam o te największe radości. Tak zawsze jak na kolejny miesiąc, to zawsze o te największe radości, czy jakieś osiągnięcia, czy jakieś powody do zadowolenia, o takie rzeczy zawsze. Z tą intencją wyciągam na kolejny miesiąc. No i tutaj wynika z tego, że to tym powodem do zadowolenia będzie praca, że będziecie docenieni w miejscu pracy, być może przez klientów albo przez przełożonych. W każdym razie będzie to praca zadowalająca i będą efekty w postaci pieniędzy, no bo cesarzowa to nie jest osoba, która nie ma pieniędzy, więc te pieniądze, chociaż tu się nie pokazały dosłownie w denarach, bo tak tu widzę, że no faktycznie nie pokazały się, ale zarówno król buław, jak i cesarzowa to nie są osoby, które w ogóle nie mają z czego żyć, które klepią biedę. To nie są takie osoby, więc tutaj zasoby jakieś macie, ale co jeszcze macie? Przede wszystkim macie zdolności kreacji i tego się też tu warto trzymać, bo w tych czasach kreatywność jest bardzo, bardzo potrzebna. Jesteście też no, osobami spełnionymi oczywiście no, w granicach takich, jakie tam okoliczności zewnętrzne stwarzają, ale wy nie patrzycie tylko na okoliczności zewnętrzne, bo skoro macie kreatywność, to nie musicie tylko na te okoliczności wciąż patrzeć. Czyli nie musicie patrzeć na to, czy coś dostaniecie gdzieś tam jakąś pomoc skądś tam, ale możecie sami coś wykreować i dzięki temu dobrze prosperować, bo macie zarówno pomysł i tą pewność siebie, taką siłę przebicia tu macie w tym królu buław. Natomiast tutaj już widać takie też efekty konkretne, czyli macie zaspokojone swoje potrzeby, zarówno te materialne, jak i uczuciowe. Chociaż no to nie jest karta kielichów, ale tu jesteście zaspokojeni. Czy to jako matka, czy jako żona, czy jako kobieta, czy jako mężczyzna, czy jako obojętnie kto, czy jako ktoś, kto na przykład może mieć jakąś swoją firmę, no bo przedsiębiorczość jest, może ktoś z Was ma jakąś firmę i to może powodować Wasze zadowolenie i takie zaspokojenie swoich ambicji. Także pozytywne energie jak najbardziej są. No nie zapomnijmy, że tu szczęście się pokazało w trzecim tygodniu października. Także życzę tego szczęścia, tego zaspokojenia potrzeb, przedsiębiorczości, odwagi. No tu odwaga jest pokazana, tej radości, co tam jeszcze fajnego, równowagi, bo równowaga tu i tu. Wybór jest, ale trzeba zawsze pamiętać, żeby wybrać to, co dla Was jest najlepsze. Także zdrówka życzę, no bo tutaj dobrze by było faktycznie odpocząć. Zdrówka, do usłyszenia.